Witam Państwa bardzo serdecznie na dzisiejszym webinarium dotyczącym wsparcia unijnego dla żłobków i klubów dziecięcych. Ja nazywam się Dominika Skrzypińska i poprowadzę dla Państwa pierwszą część webinarium. W trakcie trwania webinarium mogą Państwo zadawać również pytania na bieżąco na czacie dostępnym po lewej stronie.
Dzień dobry, ja nazywam się Artur Szyszkiewicz. Ja poprowadzę drugą część tego webinarium, w którym udzielam odpowiedzi na Państwa pytania, które wpłynęły w procesie rejestracji na webinarium.
Zapraszamy.
Zapraszamy.
Rozpoczynamy dzisiejsze webinarium dotyczące wsparcia unijnego dla żłobków i klubów dziecięcych. Skąd pochodzą środki na interesujące nas wsparcie? Środki te pochodzą z Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Małopolskiego na lata 2014-2020 z osi 8 Rynek Pracy i dokładnie to z działania 8.5 Wsparcie na rzecz łączenia życia zawodowego z prywatnym. Wsparcia udziela instytucja zarządzająca Regionalnym Programem Operacyjnym, czyli Zarząd Województwa Małopolskiego. W jego zaś imieniu konkurs nasz organizuje Wojewódzki Urząd Pracy w Krakowie. Pełni on funkcję instytucji pośredniczącej właśnie dla osi ósmej. O wsparcie w ramach działania 8.5 mogą ubiegać się wszystkie podmioty z wyłączeniem osób fizycznych, nie dotyczy osób prowadzących działalność gospodarczą lub oświatową i w szczególności są to przedsiębiorcy i pracodawcy, jednostki samorządu terytorialnego, ich związki, stowarzyszenia, jednostki organizacyjne JST posiadające osobowość prawną, partnerzy społeczni i gospodarczy czy organizacje pozarządowe. Ważne, aby podmiot ubiegający się o wsparcie posiadał na dzień złożenia wniosku o dofinansowanie projektu tytuł prawny do lokalu, w którym będzie sprawowana opieka nad dziećmi do lat 3 w formie żłobków czy właśnie klubów dziecięcych. Tutaj warto też zwrócić uwagę, że tytuł prawny rozumiany jest w szczególności jako prawo własności, prawo współwłasności, ograniczone prawo rzeczowe, czyli służebność, prawo spółdzielcze do lokalu, czy prawo opcjonalne i tutaj mamy na myśli najem czy dzierżawę.
Tutaj też warto zwrócić uwagę, że podmioty, które chcą ubiegać się o dofinansowanie, powinny posiadać już wpis do rejestru żłobków lub klubów dziecięcych lub do wykazu dziennych opiekunów. Takie zaświadczenie o wpisie do rejestru należy przedłożyć przed podpisaniem umowy o dofinansowanie bądź niezwłocznie po podpisaniu umowy o dofinansowanie, jednak nie później niż do 6 miesięcy od momentu podpisania umowy o dofinansowanie, jeśli okres Państwa realizacji projektu rozpocznie się przed podpisaniem umowy, bądź najpóźniej do 6 miesięcy od momentu rozpoczęcia realizacji projektu, jeśli okres ten nastąpi już po podpisaniu umowy o dofinansowanie. Na co mogą Państwo ubiegać się o wsparcie? Zakres jest tutaj bardzo obszerny. Mówimy tutaj o tworzeniu nowych miejsc opieki, w tym dostosowanych do potrzeb dzieci z niepełnosprawnościami, jak i dostosowanie już istniejących miejsc opieki nad dziećmi do lat 3 do potrzeb dzieci z niepełnosprawnościami. I tutaj mogą Państwo w szczególności objąć wsparciem dostosowanie pomieszczeń do potrzeb dzieci, czyli mówimy tutaj o dostosowaniu do wymogów budowlanych, wymogów sanitarno-higienicznych, bezpieczeństwa przeciwpożarowego, dostosowanie stołówek, szatni czy kuchni. Mogą Państwo również w ramach projektu uwzględnić zakup i montaż wyposażenia. Mówimy tutaj o wyposażeniu w meble, wyposażenie wypoczynkowe, zabawki, tego typu elementy. Mogą Państwo również w ramach projektu uwzględnić zakup pomocy i sprzętu do prowadzenia zajęć edukacyjno-opiekuńczych, wychowawczych, wszelkich narzędzi do diagnozowania potrzeb dzieci, czy narzędzi do prowadzenia terapii z dziećmi ze specjalnymi potrzebami. W ramach Państwa projektu mogą Państwo sobie również uwzględnić wszelkie wyposażenie i montaż placu zabaw wraz z bezpieczną nawierzchnią czy ogrodzeniem takiego placu. Co jest ważne, w ramach projektu mogą Państwo również sobie uwzględnić koszty bieżącego funkcjonowania utworzonych miejsc. Przy czym koszty te mogą być ujęte dopiero po dniu uzyskania przez Państwa wpisu do rejestru żłobków i klubów dziecięcych lub wpisu do wykazu dziennych opiekunów. W ramach projektu również można wszelkie inne wydatki ująć, które są niezbędne do prawidłowego funkcjonowania Państwa nowo powstałych miejsc opieki nad dziećmi do lat 3.
Co jest ważne w ramach naszego konkursu? Zostało wprowadzone ograniczenie co do obszaru realizacji projektu i mogą Państwo realizować projekty wyłącznie na terenie gminy czy gmin, których końcowa ocena sytuacji w zakresie opieki nad dziećmi do lat 3 jest bardzo zła, zła czy umiarkowanie zła, lub wyłącznie na terenie gminy, gmin, których końcowa ocena sytuacji w zakresie opieki nad dziećmi do lat 3 jest bardzo dobra, dobra, umiarkowanie dobra. Oznacza to, że niedopuszczalne jest, aby Państwa projekt był zaplanowany na obszarach zarówno terenów gmin, gdzie ta ocena sytuacji jest dobra, jak i na obszarach gmin, gdzie końcowa ocena sytuacji jest zła. W takim przypadku muszą Państwo złożyć dwa osobne wnioski. Maksymalny okres realizacji projektu wynosi 30 miesięcy od dnia podpisania umowy o dofinansowanie. Przy czym koszty bieżącego funkcjonowania nowych utworzonych miejsc mogą Państwo finansować maksymalnie przez 24 miesiące. Oznacza to, że mają Państwo maksymalnie 6 miesięcy na właśnie przygotowanie tych nowo powstałych miejsc, na uzyskanie wpisu do rejestru żłobków i klubów dziecięcych, czy wpisu do wykazu dziennych opiekunów. Kogo można objąć wsparciem? W ramach projektów, w ramach nowo powstałych miejsc mogą z tych miejsc korzystać osoby powracające, wchodzące na rynek pracy, opiekujące się dziećmi do lat 3, czyli są to osoby nieaktywne zawodowo, osoby przebywające na urlopach macierzyńskich, rodzicielskich czy wychowawczych, jak i osoby pracujące, dla których wsparcie w postaci zapewnienia opieki nad dziećmi umożliwi utrzymanie zatrudnienia. Jest to nowość w stosunku do już przeprowadzonych konkursów, gdzie osoby pracujące nie miały takiej możliwości, nie miały możliwości skorzystania z tych nowo powstałych miejsc. Państwo muszą zweryfikować na moment przystąpienia tych osób do projektu ich status na rynku pracy. Status ten jest badany na podstawie oświadczeń pochodzących od uczestników, bądź, jeżeli jest taka możliwość, na podstawie zaświadczeń pochodzących od pracodawców, czy na przykład z Urzędu Pracy. Ile wynosi dofinansowanie? W ramach naszego konkursu maksymalny poziom dofinansowania wynosi 85%. Całość dofinansowania pochodzi z Europejskiego Funduszu Społecznego. Oznacza to, że Państwo muszą zagwarantować co najmniej 15% wkładu własnego. I wkład własny może tutaj być wnoszony w formie pieniężnej bądź niepieniężnej. Może on pochodzić z rządowego programu Maluch Plus, przy czym tutaj należy zwrócić uwagę, aby nie doszło do tak zwanego podwójnego finansowania kosztów.
Wkład własny może pochodzić również z opłat pochodzących od opiekunów prawnych dzieci, które będą korzystały z nowo powstałych miejsc. I tutaj, jeżeli chodzi o opłaty, opłaty te nie mogą łącznie stanowić więcej niż Państwa wkład własny do projektu. Opłaty te powinny być symboliczne i nie powinny one stanowić bariery uczestnictwa w Państwa projekcie. Minimalna wartość projektu, jaką muszą Państwo zaplanować, to 50 tysięcy złotych. Warto zwrócić uwagę, że w ramach naszego konkursu wprowadzono średni koszt przypadający na jedno miejsce. Wynosi ono 19 tysięcy złotych w przypadku tworzenia nowych miejsc opieki w gminach, w których sytuacja w zakresie opieki nad dziećmi do lat 3 jest bardzo zła, zła lub umiarkowanie zła i 15 tysięcy w przypadku tworzenia nowych miejsc opieki w gminach, w których sytuacja w zakresie opieki nad dziećmi do lat 3 jest bardzo dobra, dobra lub umiarkowanie dobra. Na cały konkurs zostało przeznaczonych ponad 40 milionów złotych. W całości środki te pochodzą z Europejskiego Funduszu Społecznego. Przy czym kwota ta została podzielona na obszary i wynosi prawie 25 milionów na dofinansowanie projektów realizowanych na terenie gmin, w których sytuacja w zakresie opieki nad dziećmi do lat 3 jest bardzo zła, zła lub umiarkowanie zła i ponad 16 milionów na dofinansowanie projektów realizowanych na terenie gmin, w których sytuacja w zakresie opieki nad dziećmi do lat 3 jest bardzo dobra, dobra lub umiarkowanie dobra. Kiedy mogą Państwo składać wnioski? Wnioski mogą Państwo składać w ramach 4 rund. Pierwsza runda odbywa się od 18 marca do 1 kwietnia tego roku. Druga runda będzie prowadzona od 29 kwietnia do 13 maja tego roku. Trzecia runda od 3 czerwca do 17 czerwca tego roku i ostatnia, czwarta runda od 1 lipca do 15 lipca bieżącego roku. Warto zaznaczyć, że wnioski należy składać do godziny 15 ostatniego dnia trwania każdej rundy. Jak należy złożyć wniosek? Wnioski składa się wyłącznie w wersji elektronicznej za pośrednictwem systemu eRPO dostępnego na stronie internetowej systemu eRPO, czyli stronie www.erpo.malopolska.pl i wniosek Państwa musi zostać opatrzony kwalifikowalnym podpisem elektronicznym. Informacje na temat podmiotów kwalifikowanych, u których mogą Państwo zakupić taki podpis elektroniczny, dostępna jest na stronie Narodowego Centrum Certyfikacji, czyli stronie www.nccert.pl.
Informacji na temat konkursu należy szukać przede wszystkim na stronie Regionalnego Programu Operacyjnego, czyli stronie www.rpo.malopolska.pl, na stronie Funduszy w Małopolsce, to jest strona www.fundusze.malopolska.pl, bądź na ogólnokrajowym portalu Funduszy Europejskich, czyli stronie www.funduszeeuropejskie.gov.pl. Informacji na temat projektów, konkursów udzielają również specjaliści w punktach informacyjnych Funduszy Europejskich w Małopolsce pod numerem infolinii 12 616 06 16, jak i bezpośrednio w punktach, które mieszczą się w Krakowie, w Chrzanowie, w Tarnowie, w Nowym Sączu i w Nowym Targu. Z mojej strony już wszystko. Bardzo Państwu dziękuję za uwagę i zapraszamy teraz na drugą część dotyczącą pytań przesłanych przez Państwa. Również czekamy na Państwa nowe pytania. Zapraszam.
Czy dopiero po otrzymaniu dofinansowania może załatwiać wyżej wymieniony wpis? Odpowiadając na to pytanie, trzeba zwrócić uwagę, że właściwy wpis do rejestru żłobków bądź wykazu klubów dziecięcych winien być dostarczony przez wnioskodawcę przed podpisaniem umowy o dofinansowanie projektu lub niezwłocznie po uzyskaniu, pamiętając o terminie do 6 miesięcy od daty podpisania umowy o dofinansowanie projektu, jeżeli ta data jest późniejsza niż data rozpoczęcia realizacji projektu, bądź do 6 miesięcy od daty rozpoczęcia realizacji projektu, jeżeli ta data jest późniejsza od daty podpisania umowy o dofinansowanie projektu. Pytanie drugie. Czy w związku z realizacją projektu obowiązuje okres utrzymania trwałości projektu po jego zakończeniu? Tak, jak najbardziej. Taki okres utrzymania nowo utworzonych miejsc opieki nad dziećmi do lat 3 przez wnioskodawcę istnieje. Okres ten wynosi co najmniej 24 miesiące od zakończenia realizacji projektu, która jest wskazana we wniosku o dofinansowanie projektu. Taką trwałość projektu rozumiemy jako gotowość do świadczenia usług przez beneficjenta w ramach nowo utworzonych miejsc opieki nad dziećmi do lat 3. Kolejną istotną tutaj kwestią związaną z trwałością projektu jest to, że te projekty, które w swojej części miały element infrastrukturalny, czyli były finansowane z Europejskiego Funduszu Rozwoju Regionalnego. Kwestie dotyczące trwałości należy stosować zgodnie z rozdziałem 5.3 wytycznych w sprawie kwalifikowania wydatków z Europejskiego Funduszu Rozwoju Regionalnego, Europejskiego Funduszu Społecznego i Funduszu Spójności. Następne pytanie. Czy wkładem własnym do projektu może być dotacja z programu Maluch Plus? Tak, w ramach bieżącego konkursu jest możliwe ujęcie we wkładzie własnym projektodawcy środków z dotacji rządowej z programu Maluch Plus. Należy tutaj mieć na uwadze, aby nie doszło do sfinansowania tego samego kosztu zarówno ze środków Europejskiego Funduszu Społecznego, jak i ze środków dotacji z rządowego programu Maluch Plus. Następne pytanie brzmi, czy można starać się o dofinansowanie na wynagrodzenie dyrektora placówki? Szanowni Państwo, co do zasady wynagrodzenie dyrektora placówki winno być ujęte w kosztach pośrednich projektu. Jednakże w sytuacji, gdy dyrektor placówki realizuje zadania merytoryczne związane z opieką nad dziećmi do lat 3 bądź pełni funkcje wynikające z ustawy o opiece nad dziećmi do lat 3, takie koszty można ująć w kosztach bezpośrednich, jednakże jedynie w okresie sprawowania opieki nad dziećmi do lat 3. Kolejne pytanie. Czy możliwe jest pobieranie od rodziców opłat za pobyt dziecka? Tak, jest możliwe w ramach tego konkursu pobieranie od rodziców czy też opiekunów prawnych dzieci opłat za ich pobyt w placówce. Wnioskodawca musi mieć na uwadze to, że takie opłaty nie powinny przekraczać poziomu wymaganego wkładu własnego w projekcie, powinny mieć charakter symboliczny i nie powinny stanowić istotnej bariery uczestnictwa w projekcie. Kolejne pytanie. Czy w ramach projektu możliwa jest adaptacja bądź dostosowanie pomieszczeń, lokali na potrzeby prowadzenia żłobka? I jeżeli tak, to czy koszty poniesione w tym celu będą kwalifikowane? W ramach projektu możliwe jest jak najbardziej dostosowanie, zaadaptowanie lokalu, pomieszczeń na potrzeby planowanego do otwarcia żłobka bądź klubu malucha. Koszty poniesione na takie prace adaptacyjno-remontowe będą stanowiły koszty kwalifikowalne w projekcie. Należy mieć na uwadze to, że maksymalny limit takich kosztów na prace adaptacyjno-remontowe w ramach finansowania krzyżowego nie może przekroczyć 65% dofinansowania unijnego w projekcie.
Następne pytania. Czy w ramach projektu można dostarczyć tytuł prawny do lokalu w dniu podpisania umowy o dofinansowanie projektu? I tutaj uwaga, Szanowni Państwo, w tym konkursie, w jego trzeciej edycji, tytuł prawny do lokalu należy dostarczyć jako załącznik do wniosku o dofinansowanie projektu w dniu złożenia wniosku o dofinansowanie. Stąd nie ma możliwości, aby stosowny tytuł prawny do lokalu był dostarczony dopiero w dniu podpisania umowy o dofinansowanie projektu. Kolejne pytanie. Czy tak jak w ostatnim konkursie w 2017 roku, nadal średni koszt przypadający na jedno miejsce wynosi maksymalnie 20 tysięcy złotych? Proszę Państwa, w tym konkursie w bieżącym roku zostało to rozdzielone. Wnioskodawca może starać się o dofinansowanie na jedno miejsce opieki do kwoty 19 tysięcy złotych w gminach czy gminie, w której końcowa ocena sytuacji w zakresie opieki nad dziećmi do lat 3 jest bardzo zła, zła lub umiarkowanie zła, bądź może starać się o dofinansowanie na planowane do utworzenia jedno nowe miejsce opieki w wysokości 15 tysięcy złotych w gminie bądź gminach, gdzie końcowa ocena sytuacji w zakresie opieki nad dziećmi do lat 3 jest bardzo dobra, dobra bądź umiarkowanie dobra. Ostatnie pytanie, jakie wpłynęło w trakcie procesu rejestracji na dzisiejsze webinarium, brzmi: czy z projektu może skorzystać osoba ubezpieczona w KRUS, posiadająca gospodarstwo rolne o powierzchni powyżej 2 hektarów? Tak, jeżeli ta osoba jest na urlopie rodzicielskim bądź macierzyńskim oraz w sytuacji, gdy opieka nad dzieckiem do lat 3 może spowodować utratę dotychczasowego zatrudnienia. W takich przypadkach osoba ta może wziąć udział w projekcie. Serdecznie Państwu dziękujemy za udział w dzisiejszym webinarium. Informuję także, że na pytania, które wpłynęły na skrzynkę w czasie jego trwania, odpowiemy do końca dzisiejszego dnia. Do widzenia.